Nowy most, drogi i obwodnice wprowadzono do wieloletniej prognozy finansowej. To jedna z najważniejszych decyzji, jaką podjęli radni podczas dwudziestej sesji sejmiku. Dyskutowali również o ochronie przeciwpowodziowej i współpracy międzynarodowej. Radni podjęli uchwałę, która pozwoliła wprowadzić do wieloletniej prognozy finansowej szereg nowych inwestycji. Jest wśród nich między innymi nowy most na Wisłoce w Mielcu, a także wiele innych przedsięwzięć, głównie z zakresu infrastruktury drogowej.
To jest początek zmian, jeżeli chodzi o wieloletnie inwestycje, które będą finansowane z budżetu województwa podkarpackiego. To, co na ten moment mogliśmy zdecydować, to właśnie wprowadzenie inwestycji z Regionalnego Programu Operacyjnego i z Polski, i z Polski Wschodniej.
Przyjęte przez radnych zmiany w budżecie oznaczają także wzrost pensji pracowników kultury zatrudnionych w instytucjach podległych samorządowi województwa oraz zwiększenie środków na małe inwestycje, czyli na przykład chodniki, kładki, remonty dróg.
Budżet zwiększy się po stronie dochodowej w tym momencie o ponad osiemdziesiąt milionów, będzie wynosił ponad osiemset dwadzieścia milionów, czyli to, co zapowiadaliśmy, że w trakcie będziemy go zwiększali, tak aby to było traktowane jako realistyczne zwiększanie.
Radni przyjęli także zmiany w statucie dwóch szpitali: Podkarpackiego Centrum Chorób Płuc w Rzeszowie oraz w Szpitalu Wojewódzkim O L K w Przemyślu, gdzie trwa reorganizacja służby zdrowia.
Na sesji był, były podejmowane uchwały, które przede wszystkim doprecyzowywały statut, statuty tych jednostek. Między innymi została ustalona liczba zastępców dyrektorów na pięć. Ma to związek również z tym, że pewne funkcje chcemy wzmocnić w naszych szpitalach, szczególnie naczelnej pielęgniarki, która od e, najbliższego czasu będzie w randze zastępcy dyrektora.
Podczas sesji została również zaprezentowana informacja dyrektora Delegatury Najwyższej Izby Kontroli w Rzeszowie w zakresie infrastruktury przeciwpowodziowej. Radni przyjęli także uchwałę w sprawie stanowiska Sejmiku Województwa Podkarpackiego upamiętniającego żołnierzy wyklętych w przeddzień święta poświęconego ich pamięci. Ważnym punktem była również debata dotycząca kierunków i planów współpracy międzynarodowej województwa. Po zakończeniu sesji radni oraz dziennikarze udali się do Centrum Wystawienniczo-Kongresowego, w którym niebawem odbędą się ostateczne odbiory.